Czołem wielkiej, narodowej, wolnej Polsce. Przyglądałem się tutaj wszystkim e, mo, moim przedmówcom, przedmówcom i nie zauważyłem, żeby ktoś poza płaczem, poza rozdrapywaniem ran, poza opowiadaniem, jacy to, jacy to jesteśmy gnębieni przez cenzurę, żeby ktoś zaproponował jakieś rozwiązanie. W związku z czym, jako człowiek radykalny, zaproponuję Państwu to rozwiązanie. Zgodnie z artykułem trzecim lub czwartym Polskiej Konstytucji, przepraszam, ale nie pamiętam, czwartym, dziękuję za podpowiedź, zgodnie z, z artykułem czwartym, jak wszyscy Państwo wiecie, władzę w Polsce sprawuje naród przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Był tutaj pan prezes Korwin-Mikke, na którego głosowałem trzydzieści lat, był pan Berkowicz, był pan Bosak chyba też widziałem. Żaden z nich nie podjął kroków w celu zmuszenia rządu niepolskiego, który nami rządzi, aby zajął się tym problemem. Przecież, proszę Państwa, to my daliśmy im mandat i my teraz od nich wymagamy. Zróbcie z tym coś, ludzie. Jeżeli nie potraficie, to pójdziemy pod budynek, który znajduje się kilka przecznic stąd. Ja tam byłem we wrześniu z kamratami. Próbowano wprowadzić ustawę chyba osiemnaście czterdzieści jeden, która miała od lipca, od października zmuszać wszystkich nauczycieli, wojsko, lekarzy do przymusowego przyjmowania preparatów szczepionkowych, już nazwanych wtedy szczepionkami. Specjalnie zmieniono definicję szczepionki, żeby tak było. Myśmy się tam zebrali w kilka tysięcy osób i zwyciężyliśmy. To te obrady zostały przełożone. Doszło do tego, że zostały przełożone aż do stycznia. Dopiero w styczniu zaczęto obradować nad ustawą o przymusie szczepień dla służb mundurowych, nauczycieli i medyków.
Siadłem i dopisałem to, czego tam brakowało moim zdaniem, po czym zadzwoniłem do maestra i on, kompletnego amatora, który sam się kiedyś źle nauczył grać na gitarze, nie ma głosu yy, i wtrąca się w nie swoje sprawy, przyjął do siebie do domu i zrobiliśmy coś takiego, co chcemy wam zaprezentować, z góry przepraszając za absolutny brak jakiegokolwiek profesjonalizmu i zdolności muzycznej.
I o to chodzi.
Mam nadzieję, że nam wybaczycie. A piosenkę znamy wszyscy. Gotowy? Czy idą już z nami świadomi rodzice? Nie idą, nie widzę żadnego z nich. Czy idą strażacy, policja i szpicler? Nie idą, za wcześnie pozyskać ich. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy. Wołamy na Kalisz, walimy ich.
Idziemy na wschód, bracia, kamraci, idziemy na wschód. Au my na niej przypadek groźny i tak, i tak zwyciężymy. Choć jest i wy. Nas jest siła i Bóg nam sprzyja, zło nie zagłuszy nasz wilczy zew. Ducha nie gaśmy, w kurs pielęgnujmy, aż oddzielimy ziarno od plew.
Czy idą już z nami żołnierze bez masek? Nie idą, nie widzę, to jeszcze nie czas. Czy polscy kibice zrzucili już pasek? Nie idą, jest fajnie, nie trzeba tam nas. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy wołamy na Kalisz, wabimy ich.
Choćby nam chcieli podesłać wrogi, choćby nam chcieli brygada dać. My zaśpiewamy im tylko rozkaz, a jak trzeba będzie, to będzie prać. Bo w nas jest siła i nas siła. Ducha nie gaśmy.
Czy idą już z nami świadomi rodzice? Nie idą, nie widzę żadnego z nich. Czy idą strażacy, policja i szpicle? Nie idą, za wcześnie pozyskać ich. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy wołamy na Kalisz, wabimy ich.
Siostry, dziewczyny, bracia, ojcowie, brońmy wilczątek ze wszystkich sił. One są teraz nasi popier, choćbyśmy mieli krew z żył.
Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Aż oddzielimy ziarno, aż oddzielimy ziarno plew, aż oddzielimy ziarno od plew.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć! Śmierć! Śmierć!
Dziękujemy.